Skąd to się wzięło? W mojej głowie? No już nie pamiętam, <laughs> szczerze mówiąc. Nie wiem, jak to się zaczęło. Wszystko u mnie przychodzi dość tak samoczynnie i dlatego też może trudno mi to po prostu jakby gdzieś umiejscowić, kiedy to się wydarzyło. Może z bliskości. Zakochałem się ostatnio i poczułem jakoś tak bardziej. Szczerze mówiąc, dla mnie jest kolekcja bardzo osobista. Tak. Bardzo lubię bliskość, lubię dotyk. No dla mnie gdzieś tam ta fizyczność jest ważna. Bliskość. Lubię się przytulać. No jakby wokół nas jest dużo jakby moim zdaniem miejsca na to i powinniśmy się dotykać. No i podczas w ogóle całego procesu tworzenia bardzo dużo wkładam siebie w to. To jest trochę takie oddawanie siebie. Lubię, jak tkaniny pracują, lubię dotykać tkanin. Rzeczywiście jest to taki proces, przy którym na każdym etapie rzeczywiście uczestniczę. Tam takie też mam wrażenie, że pierwszy raz powstała taka sesja, która gdzieś tam od początku do końca była w 100% taka dopracowana. Oczywiście przyłożyliśmy dużą wagę do wszystkich elementów, do fryzur, do makijażu, do dodatków, do ubrań. Więc jakby chciałem pokazać jakiś swój kunszt, jakąś taką jakość, którą prezentuję. Takim chciał, żeby był tego odbiór. Bardzo często mam tak, że nie jestem zadowolony z czegoś, że poprawiłbym coś, że mogłoby być lepiej, tak? A teraz jakoś tak naprawdę, nie wiem, czy to jest już kwestia też, nie wiem, momentów w jakiejś mojej drodze, karierze, że no, mam taką satysfakcję i cieszę się z tego, co zrobiłem, jestem z tego dumny. Sam ostatni pokaz odbył się w ramach projektu Moda na Łódź, który się odbył w przestrzeniach OFF Piotrkowskiej Center. No i to było tak naprawdę takie wydarzenie modowe, które skumulowało kilku projektantów. No generalnie chodziło o taką w pokazie wszelaką różnorodność. Nie tylko cielesną, tylko również taką psychiczną. No, że jesteśmy bardzo różni, ciekawi i powinniśmy się wszyscy jednak bardzo szanować. Ja w ogóle zawsze chcę, żeby takie wydarzenie, żeby to była miła atmosfera, żeby się miło pracowało. Ja nie lubię pracować w stresie, nie lubię pracować w nerwach. To ma być miłe. Tak to czuję. Chciałbym, żebyśmy wszyscy jakoś byli blisko siebie, żebyśmy się szanowali, żebyśmy siebie rzeczywiście akceptowali. No, jesteśmy bardzo różnorodni i to jest bardzo fajne. Wszyscy bazujemy na stereotypach i wydaje mi się, że czym bardziej jesteśmy gdzieś tam tacy otwarci, tym nasza tolerancja się zwiększa. Uważam w ogóle, że było parę osób, które w ogóle nie szły nigdy w pokazie na przykład, nie? I to było dla nich, to było dla mnie bardzo fajne, że też dałem im jakąś taką fajną energię, jakby, że coś nowego zrobili, że to jest dla nich w ogóle też bardzo cenne, że to... Zresztą ja tak teraz sobie myślę, że rzeczywiście jakieś przyszłe pokazy, które będę realizował, to no chyba chciałbym jednak, żeby coraz więcej pojawiało się osób takich różnorodnych po prostu. Że to jednak bardzo wzbogaca takie doświadczenie pokazu. Dziś generalnie uważam, że taka prezentacja, taki pokaz to jest trochę przeniesienie jakby ludzi, którzy na nim są, do mojego świata. I jakby chciałbym, żeby w 100% poczuli to, co ja czuję, tworząc jakąś kolekcję, co ona dla mnie znaczy. Po prostu też dzięki temu, że się zakochałem, miałem też taką dużo większą lekkość tworzenia. Jakby tak się mówi też, nie? Że jakby najpiękniejsze rzeczy to powstają, jak człowiek cierpi. Że sztuka tak powstaje w ogóle w bólach i cierpieniach. No ja wyznaję inną zasadę jednak trochę. Że jakby dla mnie, jak mam wrażenie, że czym bardziej jestem jakiś taki szczęśliwy, to jakoś bardziej jestem kreatywny. Jakoś wydaje mi się, że pobudza to bardziej moją wyobraźnię, fantazję.